Dotychczas w naszej Akademii Filmowej T-Mobile przedstawiliśmy parametry mające duży wpływ na wygląd obrazu. Teraz opowiemy, jak należy się przygotować do samej produkcji filmu. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to zastanowić się, co tak naprawdę chcemy osiągnąć. Czy chcemy tylko udokumentować ciekawe chwile, czy może stworzyć artystyczną impresję, a może opowiedzieć jakąś historię. Warto to wiedzieć przed rozpoczęciem zdjęć, bo ułatwi to później podejmowanie decyzji, co i jak filmować oraz jakich narzędzi użyć. Jeśli chcemy nakręcić film dokumentalny, czyli na przykład zarejestrować rodzinną uroczystość, to warto wybrać miejsce, skąd będziemy filmować. Chodzi o to, abyśmy mieli dobrą widoczność na filmowane obiekty i trochę przestrzeni wokół siebie na manewrowanie kamerą oraz, bagatela, żebyśmy nie byli potrącani przez uczestników wydarzenia. Niby prosta rzecz, ale potrafi popsuć cały efekt, a nawet narazić nas na uszkodzenie sprzętu. W przypadku filmu dokumentalnego musimy być gotowi na nagłe sytuacje, a wtedy najlepiej sprawdza się sprzęt niewymagający skomplikowanej obsługi, czyli smartfon, tablet lub kamera pracująca w trybie auto. Wtedy będziemy mogli zająć się po prostu kadrowaniem, a nie obsługą parametrów ekspozycji. Jeżeli planujemy nakręcić film bardziej artystyczny, powinniśmy sami decydować o parametrach ekspozycji i ostrości obrazu. Przed rozpoczęciem zdjęć warto ustawić balans bieli, ponieważ tryb automatyczny nie zawsze się sprawdza. Właściwie po każdej zmianie warunków oświetlenia powinno się ręcznie od nowa ustawić balans bieli. Zwykle dobieranie parametrów ekspozycji jest kompromisem pomiędzy głębią ostrości i czasem ekspozycji. W praktyce można oczywiście wybrać tryb półautomatyczny z priorytetem na przykład przesłony, a pozostałe parametry kamera dobierze sama, w sposób najbardziej optymalny do warunków oświetleniowych. Wówczas mamy kontrolę nad głębią ostrości, sterując tylko jednym parametrem. Animacja poglądowa pokazuje, jak zmienia się obraz wraz ze zmianą przesłony i czasu ekspozycji. Widać, że kiedy zwiększamy głębię ostrości, zwiększa się również motion blur, czyli jeden rodzaj rozostrzenia zamieniamy na drugi. W amatorskich warunkach trudno uzyskać efekt, aby obie te nieostrości występowały jednocześnie. Żeby to osiągnąć, musimy otworzyć przesłonę i zwiększyć czas ekspozycji, a to powoduje, że mamy duży nadmiar światła padającego na przetwornik. Wtedy najlepszym rozwiązaniem jest założenie na obiektyw szarego filtru o odpowiedniej mocy, który zredukuje ten nadmiar. Jeśli natomiast chcemy, żeby wszystko w obrazie było ostre, musimy zamknąć przesłonę i zmniejszyć czas ekspozycji, a w konsekwencji mamy do czynienia z niedoborem ilości światła. I jedynym rozwiązaniem jest dodatkowe doświetlenie filmowanej sceny.